Dzień dobry. Witam Państwa z zasterów Kia Soul dwa tysiące dziewiąty rok. jeden sześć diesel, bardzo dobry silnik, super oceniany i rzeczywiście s-, s-, czas pokazał, że jest bardzo trwały. Jeśli ktoś chce diesla, no to myślę, że to jest dobry kierunek. W tym odcinku będę chciał pokazać, jak sprawdzić numer nadwozia, ale może krótko najpierw pokażę, jak wygląda to auto w środku, tak żeby też nie zanudzać. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj przytłacza czerwień. Ktoś stwierdził, ktoś kto się zna, że to będzie dobry zabieg. Trochę kobieco moim zdaniem, no ale to oczywiście są gusta. Na pewno nie jednej osobie się to spodoba. Bardzo ładne zegary. Akurat ten egzemplarz jest wyposażony w radio Android, z Androidem. Nie lubię tego rozwiązania, ja lubię fabryczne radia, ale tak jak mówię, to też ma swoje zalety, można korzystać bezpośrednio z mapy. I tutaj, co ciekawe, jest podłączone sterowanie, sterowanie z kierownicy i jeszcze w tym modelu jest podłączona kamera cofania. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. O, proszę bardzo. Zamoczona, bo pada deszcz, jak widać. No a samochód w ogóle użytkował chyba taki trochę miłośnik modelu, nawet sobie tutaj ustawił taką zabawkę fajną. A za chwilkę pokażę, gdzie można znaleźć ten numer nadwozia. Przypomnę, żeby tego nie ignorować, nie pomijać tej czynności, no bo to jest taka podstawa przy zakupie samochodu. Możemy wykluczyć duże, duże problemy, a to trwa dosłownie dwie sekundy. I teraz tak, jeśli ktoś chce sprawdzić numery nadwozia, a przypominam, że to jest konieczne przy zakupie samochodu, nie musi otwierać pokrywy silnika. Wystarczy, że otworzy drzwi pasażera. Zaraz tam dotrzemy. Pokażę tylko krótko, jak wygląda ten samochód. I jedna uwaga, jeśli będą chcieli Państwo kupić kolor czerwony, proszę zwrócić uwagę na to, że w tym kolorze schodzi warstwa bezbarwna lakieru. I tutaj w tym egzemplarzu też jest ten problem, może nie na zbyt dużą skalę, ale na tym lusterku widać, że częściowo zeszła. Więc może być tak, że w ogłoszeniu tego nie widać, a w rzeczywistości tak jest. Jest to spory mankament lakierniczy, trudny w usunięciu. Drugie miejsce, gdzie on jest widoczny, to jest tylny zderzak. Tutaj to wygląda już wręcz obskurnie. Należy to uwzględnić w rozmowie najlepiej, tak żeby ktoś potwierdził, czy ten lakier schodzi, czy nie schodzi. Ale wracając do numerów nadwozia, wystarczy, że otworzymy drzwi pasażera i już nam się ukazuje tutaj Pięknie. E, tabliczka znamionowa. No to już jest pierwszy, pierwszy krok, ale nie ostatni. Poszukamy jeszcze numerów nadwozia wybitych na gdzieś na podłodze. O, proszę bardzo. I tutaj zaglądamy sobie. Przepraszam za bałagan, auto użytkowane. Tutaj pod fotelem przednim są numery nadwozia. No i teraz wróćmy może jeszcze krótko do samochodu. Powiedziałem o jednym mankamencie tego auta, który może być istotny. Chciałem jeszcze powiedzieć o bagażniku krótko. Pudełkowaty kształt sugerowałby, że bagażnik będzie spory, ale nic bardziej mylnego. Otwieramy sobie bagażnik i dostrzegamy tak naprawdę dwieście dwadzieścia dwa litry bagażnika, czyli to jest, no nie wiem, coś pokroju, coś pokroju Pandy. Wydaje mi się tak subiektywnie, że trochę większy. Ale jest też schowek dodatkowy, troszkę tutaj jest zagracony przez poprzedniego właściciela, zobaczmy. I producent też go wlicza do powierzchni bagażnika, więc to tak trochę, trochę na wyrost chyba moim zdaniem. Więc moim zdaniem wadą tego samochodu jest bardzo mały bagażnik. Więc tak wizualnie może się wydawać, że to taki crossover, troszkę większe auto, być może rodzinne dla kogoś być. Moim zdaniem nie jest rodzinne. Są natomiast relingi chyba w każdym, nie? Więc można podłączyć sobie boks dachowy. A wracając do kwestii numerów nadwozia, pamiętamy o tym, że sprawdzamy je z prawej strony. Otwieramy drzwi yy, pasażera i tam są w dwóch miejscach. Tabliczka znamionowa i w podłodze pod fotelem.